Witam. Na tym filmiku zaprezentuję, jak wykorzystać pewien automat w ZW3D, automat do wykonywania operacji wiertarskich. Dajemy taktykę otworów, definiujemy geometrię, na której chcemy te otwory wykonywać. Przy czym to jest bardzo o tyle wygodne, że nie musimy definiować pojedynczych otworów, a dodajemy całą część. Następnie definiujemy, w ilu osiach ma pracować narzędzie, czy ma być to obróbka 3-osiowa czy 5. Definiujemy bibliotekę, z której ma być pobierane narzędzia, bazę, w której ma zostać wygenerowana obróbka i definiujemy podstawowe parametry, czyli w którym momencie zamiast zwykłego wiercenia wystąpi wiercenie z pogłębianiem, wiercenie głębokich otworów, jakie mają być parametry operacji, jak odległość wycofania, ewentualne naddatki, bazy początkowe i końcowe narzędzi. Po zdefiniowaniu tych elementów zatwierdzamy formularz taktyki otworów i tworzymy kolejne operacje. Pojawiły się ścieżki narzędzia. Te operacje, które powstały, oczywiście można przeedytować. To nie jest tak, że po utworzeniu ich przez automat nie można ich ruszyć. I sprawdzimy na weryfikacji bryłowej, czy uzyskaliśmy to, co zamierzaliśmy. Tak, czyli najpierw mamy operację zwykłego wiercenia, a następnie operację wiercenia z pogłębianiem i ostatnia operacja gwintowanie. Jeżeli chodzi o kolejność, tą też możemy sobie ustawić, po prostu zmienić kolejność tutaj już bezpośrednio w drzewku.
Pierwszy